Jesteśmy właśnie na Słowacji. Zobaczcie średnie spalanie 617 km, jeszcze 136 do celu, więc będzie ponad 700. 23,9 podniesiona ośka. Jesteśmy właśnie na Słowacji, piękne krajobrazy, pogoda pochmurnie, z lekkimi przejaśnieniami. Tutaj widzicie piękną wiosnę, już liście obrobiły drzewa i fajnie to wygląda. A przed nami fajne miasto na wzgórzu, bloki. Też fajnie to wygląda, tak? Może zobaczymy tylko teraz będzie lepiej widać. W tym momencie mamy 700 km od rozruchu przejechane, także zostało nam jeszcze 52 km do celu. Średnia prędkość 75 km i 23,4 zużycie paliwa. No i jak widzicie, dojechaliśmy. Czas od rozruchu no to jest prawie 10 godzin. 752 km i średnie spalanie 23,2 ze średnią prędkością 75 km na godzinę. Także dzisiaj to jest niezły wyczyn, jazda na 10 godzin, a mi zostało 20 minut chyba jeszcze. No i 752 km, nieźle, nie? Napiszcie w komentarzu, czy to jest duże spalanie, czy nie. Mercedes M5, MP5, tak się mówi? No i co to jest? 1851, czyli 510 koni mechanicznych.